Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zresetować telefon do ustawień fabrycznych przez ustawienia telefonu. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Zarządzanie ogólne. Następnie wybieramy opcję Resetowanie. Tutaj zjeżdżamy w dół do opcji Resetowanie danych fabrycznych. Zjeżdżamy jeszcze raz w dół do opcji Resetuj i potwierdzamy hasłem do telefonu. Następnie wybieramy opcję Usuń wszystko. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!